Witajcie rodacy! W dzisiejszym filmie materiał z kanału Areta Stardust, ale najpierw wstęp. Areta posiada ogromną wiedzę na temat jednej z końcówek kija, którym was biją, czyli nowoczesnego niewolnictwa zwanego obywatelstwem, którą stosuje w praktyce. Ta kobieta to jest wzór prawdziwej, wolnej, żywej istoty. Takich świadomych istot jest oczywiście więcej, jak Hania z kanału Zawodowa Polka, Krzysztof z kanału Zawodowy Polak, Henryk Gaszkowski z kanału Henryk Gaszkowski, Krzysztof Bokisz z kanału Krzysztof Bokisz, Arek z kanału Awake Broadcast, Dominika z kanału Grupa Suwerena wraz z Michałem, o którym też powiemy, i oczywiście wielu, wielu innych, których musicie nauczyć się odróżniać od systemowych marionetek. Wszyscy, którzy wyciągają was na protesty i krzyczą o prawa obywatelskie, to zadaniowcy lub jak ja ich nazywam, wentylowcy, co w kontrolowany sposób upuszczają ciśnienie spróbującego się zbuntować społeczeństwa lub pożyteczni idioci, którzy nie wiedzą, kim są i gdzie żyją. Gdyby chcieli waszego dobrobytu, to wzywaliby was do wypowiedzenia posłuszeństwa, głównie finansowego, bo przecież to wy opłacacie cały system, który was gnębi. Myślicie, że jak ktoś dostaje pieniądze za robienie czegoś, to przestanie to robić? No chyba raczej nie. Jakimś dziwnym trafem, z biegiem okoliczności, ludzie, którzy właśnie mówią o wypowiedzeniu posłuszeństwa, a naprawdę świetnym narzędziem do tego jest dekret zwierzchnika władzy zwany Cichockiego, bo miał odwagę i wiedzę, jak go napisać w waszym żywotnym interesie, ci ludzie są nękani przez system, który wy rodacy sami opłacacie. Pomyślcie zatem, jak bardzo system się boi tego nieposłuszeństwa, tego dekretu zwanym Cichockiego, ale waszego dekretu, skoro sam łamie prawa, które ustanowił. Areta wcale nigdzie nie musi się zgłaszać na wezwanie prywatnej korporacji, którą jest policja, prokuratora, sąd i wiele, wiele innych instytucji zwanych państwowymi. I wy też nie musicie się nigdzie zgłaszać. Tylko wpierw zrozumcie, że obywatel to nie jesteście wy. Odsyłam do prawnosądowy Matrix, czyli wszystkie zielone filmy u żaby i do stosowania dekretu zwanego Cichockiego, ale waszego. Strach plus brak świadomości sprawia, że popełniacie same głupoty, których pokłosiem są między innymi wasze dzisiejsze restrykcje, obostrzenia, utraty majątków, dzieci i już coraz bardziej wolności. A jeśli myślicie, że lepiej się nie wychylać, bo może was spotkać to samo, to wam kurwa gwarantuję, że tchórzostwo wam w niczym nie pomoże, a i jako te posłuszne owce będziecie jeszcze w gorszej sytuacji. A na wasze idiotyczne argumenty, że tak, wy świadomi też zginiecie, odpowiem tak. Załóżmy, że wszyscy zginą, okej, ale ludzie istoty świadome zginą jak ludzie z własnym myśleniem, z własnym ja, z własną wolą i wiedzą, gdzie żyją i skąd pochodzą.
Czyli godnie. Ale wy, reszta tak zwani obywatele, wy zginiecie tak jak żyjecie, czyli chujowo, ale stabilnie, bo wasz urojony pan pozostawił wam jakieś ochłapy z wypłaty, dzięki którym macie co do gara włożyć i na łeb wam nie leje. Zarażeni gorączką bezsensownej konsumpcji dla samej konsumpcji, którzy myślą, że myślą i nie dążą do pełni prawdy, bo oczywiście myślą, że już ją znają, myślą, że mogą wybierać, bo mają swoje poglądy wgrane poprzez system edukacyjny, religię i tradycję, czyli nie wasze poglądy, ale systemu samozniewolenia i samozagłady, który właśnie poprzez powyżej wymienione w niewiedzy swej wspieracie, czyli opłacacie. I właśnie opłaciliście w pierdol tej oto odważnej kobiecie, bo sami jesteście tchórzami i nie macie odwagi dokonać czegoś takiego jak wypowiedzenie posłuszeństwa, głównie finansowego, nielegalnej władzy. I dlatego sami przez tą władzę jesteście napierdalani. Także brawo, brawo rodacy. Oczywiście, jeśli ktoś rozumie to i nawiązał odpowiednie więzi, które nie były możliwe do nawiązania właśnie poprzez kłamstwa systemu, to myślę, że takiemu komuś nic nie grozi, absolutnie. Ale o tym w innych filmach o drugiej końcówce kija, którym nas biją. Także zapraszam już na film Arety. Ona została pobita, bo pokazuje wam jak żyć, dosłownie. W sumie nie tylko ona. A wy, dzięki swej głupocie, tchórzostwu, lenistwu, też będziecie mieli takie sytuacje. Ale wy, wy dostaniecie wpierdol właśnie za swoją głupotę, tchórzostwo i lenistwo. Dziękuję narodzie samobójców i samozniewolników. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na film Arety.
O, super, pani sobie zamknie samochód.
Nie no, spokojnie, ojku. Po co jakieś tam, nie?
Proszę sobie przeczytać.
Po co złości?
Proszę pierw maskę założyć. Najpierw.
Dlaczego?
Bo jest pani w miejscu publicznym.
Bo taki jest obowiązek.
Według czego?
Według polskiego prawa.
Proszę bardzo.
Maskę proszę panią.
Nie, jest zakrywanie.
Proszę. Do, do...
No niech mnie pan zostawi, no! Jezu, klucz od mieszkania muszę ludzie zostawić. Zostawcie mnie. Dobry wieczór wszystkim. Robię to nagranie jako świadectwo dzisiejszego zajścia, dzisiejszego mojego porwania. Jest to świadectwo tego, co się stało, ponieważ dzisiaj jeszcze dochodzę do siebie, ale Pamiętam na świeżo, co mi zrobiono. O godzinie osiemnastej do zeszłam do zaparkowanego auta. W momencie, kiedy już miałam zamknięty samochód zamkiem centralnym, otoczyło mnie trzech zamaskowanych mężczyzn. Twierdzili, że są policjantami. Jak widzieliście, wielokrotnie wzywałam ich do wylegitymowania się, nie uczynili tego, tylko jeden funkcjonariusz się wylegitymował po moich e, wielokrotnych wezwaniach. Mm. Okłamano mnie, nie dopełniono czynności. Czynności nie przebiegały tak, jak powinny, ponieważ znam procedury policyjne już na tyle dobrze. Kochani, widzieliście całe zajście, natomiast yy, może powiem to, czego nie widzieliście. Funkcjonariusze po dowiezieniu mnie na komendę w Dąbrowie Górniczej yy, przepraszam za pauzę, ale po prostu ciężko mi jest zebrać słowa i myśli. Zostałam poturbowana. Nie poszanowano mojej godności osobistej. Nie poszanowano mnie jako kobiety. W radiowozie byłam zawieziona, siedząc pomiędzy dwoma funkcjonariuszami, trzymana za włosy, z głową przy wycieraczce podłogowej. Dowieziono mnie na komendę w Dąbrowie Górniczej, na parking z tyłu komendy. Policjanci już wtedy nagrywali to, co się dzieje, ponieważ yy, tak jak zawsze to robię, yy, zastosowałam yy, bierny opór, czyli odmówiłam chodzenia, odmówiłam współpracowania. Yy, wywleczono mnie na parking policyjny. Funkcjonariusze nagrywali to. Nagrywali, jak mnie proszono kilkukrotnie o to, żebym sama poszła. Po czym, mm, ponieważ byłam skuta z tyłu kajdankami, y, dwóch funkcjonariuszy wzięło mnie najpierw za ramiona, ale niestety y, Niestety nie są, nie dysponują sprawnością fizyczną. To też zamiast na ramiona ciągnięto mnie za ramię i za kajdanki na drugie piętro Wydziału Kryminalnego. Zanim, w momencie, kiedy mnie już zawleczono na drugie piętro kryminalnej w Dąbrowie Górniczej, w tym momencie miałam już, kochani, spodnie ściągnięte, bo wleczono mnie po schodach. Spodnie miałam ściągnięte w tym momencie już do kolan. W samych majtkach wleczono mnie po schodach, a potem po korytarzu ciągnięto mnie jak worek cebuli. Położono mnie w pokoju przesłuchań u starszego sztabowego Damiana Dunaja na podłodze, na plecach i kazano mi wstać. Zażądałam nagrywania przesłuchania. Trochę to trwało, natomiast y, wymusiłam y, przeniesienie mnie do pokoju z lustrem weneckim, gdzie całe przesłuchanie było nagrywane. W poniedziałek prokurator będzie musiał wydać kopię. Um, upokorzono mnie jako człowieka, upokorzono mnie jako kobietę. Y, oprócz starszego y, sztabowego Damiana Dunaja była, uczestniczyła w tym wszystkim, tych trzech policjantów uczestniczyło i uczestniczyła jeszcze funkcjonariuszka, wyobraźcie sobie. Co dalej? Mm, udało mi się, y, aby przesłuchanie było nagrywane w pokoju przesłuchań, gdzie jest lustro weneckie i są kamery. Zastrzegłam swoje prawa człowieka, niezbywalne. Pouczyłam wielokrotnie funkcjonariuszy, co robią i że działają nielegalnie. Um, co jeszcze bym chciała powiedzieć? Teraz słuchajcie, um, zostały mi postawione zarzuty. Jako bandyta, zostałam zaprowadzona jako bandyta, morderca, przestępca. Na moim profilu są już w tym momencie zdjęcia, jakich ran doznałam. Funkcjonariusz star- starszy sztabowy Dunaj również wpisał w protokół, choć nie wiem, jak to wygląda i nie wiem, czy mnie nie okłamał. To musimy zweryfikować.
Mm. I teraz tak, kochani, za co mnie tam zawleczono? Dzisiaj postawiono mi zarzuty narażenia na złą opinię funkcjonariusza, który dwa lata temu mnie pobił, pracując w drogówce. Kamil Graczyk się nazywa. Jest bokserem damskim. Lubi kłuć kobiety i lubi się nad nimi znęcać, bo nie można tego inaczej nazwać, jak znęcanie się nad człowiekiem, który jest skuty i siedzi w radiowozie. I tenże funkcjonariusz, który mnie pobił, gdzie do y, Czesława Kurpisia y, pseudoprokuratura y, dotarła obdukcja sądowa z, y, z Katedry Medycyny Sądowej w Katowicach na Ligocie. Y, I takie mam obecnie postawione zarzuty, że kolejny funkcjonariusz, oglądając YouTube'a albo Facebooka, gdzie mówię prawdę, potwierdzam to dowodami, obraził się. Obraził się, że powiedziałam prawdę. Ten funkcjonariusz pracował w drogówce, potem został mm, zdegradowany do pracy w, mm, w prewencji. Więc no tak wygląda moja obecna sytuacja, kochani. Człowiek, który mnie pobił i mam na to dowody, dzisiaj otrzymałam zarzuty za publikację dowodów. Sami się zastanówcie, bo oni pracują za wasze pieniądze. Mówią, mówią, że służą i tak właśnie służą. Yy, oprócz rozerwanej kurtki, doszczętnie już stłuczonego telefonu, yy, tak wygląda zaproszenie na komendę w Dąbrowie Górniczej. Innych sińców wam nie pokażę, ponieważ wybieram się na obdukcję.
Teraz tak. Bandyci zamaskowani, którzy w dniu dzisiejszym dopuścili się gwałtu na mnie, wykorzystując swoje stanowiska, wykorzystując, że są uzbrojeni, wykorzystując, że są w przewadze liczebnej, na zlecenie pseudoprokuratora Maciaszka z, z prokuratury rejonowej w Dąbrowie Górniczej wysłał starszego aspiranta Dawida Pniaka, starszego aspiranta sztabowego Marcina Milika oraz sierżanta sztabowego Dawida Skupień, aby bezprawnie mnie porwać. Co jeszcze bym chciała powiedzieć? Um, nie wiem, co jeszcze chcę powiedzieć. Przepraszam Was za mój głos. Um, zastrzegłam swoje prawa. Pouczyłam policjantów, czego dokonują gwałtu, bo to jest gwałt. Hmm. Jak widzieliście na nagraniu, funkcjonariusze mnie okłamali. Pod pretekstem doręczenia. Yy, też muszę wyjaśnić, dlaczego zdecydowałam się wyjść z auta. Dlatego, że już yy, był nagrywany z zewnątrz materiał filmowy. Dowody zbierane na to, na co oni zrobią. Poza tym jeden z funkcjonariuszy odszedł od auta, ale ponieważ miałam otwartą szybę, słyszałam, jak co mówił. I dzwonił po dyspozycję, czy mogą mi rozwalić szybę w aucie. Także, kochani, woźcie, woźcie kajdanki w aucie, bo jak was policjanci zatrzymają, to należy się jedynie przykuć do kierownicy, połknąć kluczyk i czekać, co zrobią. Nie wiem, jak często mam pokazywać, co mi robią. Robią to wielu rodakom. Jesteśmy gnębieni jako ludność rdzenna tubylcza, o czym zostali również poinformowani. Mm.
Znieczulica wasza jest niesamowita. Brak reakcji na zło, które się dzieje, jest bezgraniczna. Jeszcze chciałam przeczytać oświadczenie suwerena, które na wezwanie, na przesłuchanie y, funkcjonariuszowi Dunajowi złożyłam dnia dwudziestego drugiego września, którego ani Dunaj, ani prokurator nie uznali. Oni nie uznają woli suwerena. Czują się bezkarni, działają bezprawnie. Mm, pozwolę sobie przeczytać, to nie jest długie pismo. Oświadczenie dotyczy wezwania, dotyczy wezwania z dnia osiemnastego dziewiątego. W związku z otrzymaniem wezwania z dnia osiemnastego dziewiątego oświadczam, iż do dnia dzisiejszego nie otrzymałam formalnej odpowiedzi na pismo z dnia szesnastego lutego dwa tysiące osiemnastego roku kierowane do nielegalnie pełniącego obowiązki komendanta Artura Klimka dotyczącego wykazania jurysdykcji nade mną, żywym człowiekiem, w tym wykazania legalności uprawnień jako urzędnika państwowego. Dobitnie upraszam o niestosowanie okrężnej logiki i unikanie odpowiedzi na wszystkie zarzuty jednoznacznie. jeden. Wykazanie swojej jurysdykcji nad żywym człowiekiem. dwa. Wykazanie corpus delicti w tej sprawie, co umożliwi mi polubowne przeprowadzenie negocjacji bez prawników i pełnomocników, czy też prywatnych firm, jaką jest policja w Dąbrowie Górniczej. trzy. Okazanie ubezpieczenia O C funkcjonariusza Damian Dunaj. Zastrzegam sobie wszystkie przyrodzone i niezbywalne prawa i wolności do stanowienia o sobie samej tu i teraz i zawsze od poczęcia jakiegokolwiek oświadczenia oraz każdego z rejestrów jawnego i ukrytego jako stanowiących na moją niezaprzeczalną rzecz bez regresu i chwałę dla poświadczenia prawdy i tylko prawdy w dobrej wierze i woli na moją rzecz oraz za zgodą bez podstępu i przymusu ze strony urzędów. Nie zgadzam się na przymus łamania prawa konstytucji, do którego jestem podżegana przez pracowników tutejszej firmy w ramach własnej suwerenności. Na powyższe oświadczenie należy odpowiedzieć wyczerpująco z odniesieniem do wszystkich załączników w terminie trzech dni drogą e-mailową na adres, i tu podałam swój adres mailowy, pod rygorem nieważności wyżej wymienionego mm, wezwania. Mm, co jeszcze ważnego? No nie mam już Wam więcej do powiedzenia.
To są bandyci. Potraktowali mnie jak przestępcę. Działają pozaprawnie, nie są w stanie wykazać swojej jurysdykcji. Kochani, czytajcie w w w kropka t cichocki kropka p l oraz druga strona w w w kropka zawodowy myślnik polak kropka p l. Jeszcze raz Wam podam nazwiska. Bardzo proszę o udostępnianie tego mojego świadectwa, ponieważ staję w prawdzie. Dzisiejszego napadu i porwania dokonali starszy aspirant Dawid Pniak, aspirant sztabowy Marcin Milik, sierżant, stab-, sierżant sztabowy Dawid Skupień na polecenie prokuratora prokuratury rejonowej Łukasza Malika. Oj, nie wiem, czy będzie widać. Proszę. Tak wygląda czytelny podpis Bohomas, waszego pracownika. I jeszcze mm, krótki warsztat. Moje ciało, ani moje słowa, moje usta nie współpracują z oprawcami ludności rdzennej. Nigdy nie będą. Dlatego nie chodziłam, musieli mnie nosić. Yy, odmówiłam składania zeznań. Dzisiaj w sumie zawleczono mnie, kochani, tam, żeby funkcjonariusz w godzinach swojej pracy mógł napisać pismo w mojej obecności i tylko po to zostałam porwana i pobita. Hmm. No i to tyle chyba na dzisiaj. A, tak jak mówię, trudno mi jest skupić myśli. Hmm. Nie jest to łatwe, natomiast żeby funkcjonariusz mógł napisać jedno zdanie na kartce papieru, weto ludowe zgłaszam, kochani, weto ludowe, rodacy. Opłacacie ich za miesiąc każdy z góry, jak to mówi Krzysztof Chudek.
I do Was wszystkich mam pretensje. Do Was wszystkich. Um, no cóż. Um, niedługo poznam osobiście prokuratora um, pełniącego obowiązki, bo nikt się nie uwiarygodnił od, y, od lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Także, kochani, trzeci rok już będzie. Nie wolno zadawać pytań, kim są. Za, zastanówcie się, kto wydaje polecenia wam i czy ma do tego władzę nad wami jakąkolwiek. Pozdrawiam, przyjemnej nocy.